Dominika, powiedz, jak to było? Chciałaś, czekaj, miałaś siedmioro dzieciaczków.
Tak, pomyśleliśmy.
Pomyśleliście, jeszcze to ósme i zamykamy działalność.
Tak jest, tak.
A tymczasem?
A tymczasem było coś innego w planach życiowych chyba dla nas.
Mhm.
Jest to e, dużo, bar, dużo bardziej dużo większe wyróżnienie niż wygranie w Totolotka, ponieważ w Totolotka szanse są jeden do trzynastu milionów, a tutaj jest jeden do pięćdziesięciu dwóch, także e, no naprawdę jest to ogromne wyróżnienie.
Nawet, nawet, tylko taki zapach <laughs> mnie dolatuje, że nie mogę.
Ale tak.
Nie.
A ja jeszcze muszę chusteczki ci przygotować i pampersy.
Człowieku, jakie chusteczki, przecież to trzeba pod prysznic. Nie dam rady. <laughs> Jezu, przecież to dziecko zaraz całe będzie brudne. Ja nie mogę, co to jest za poligon dla mnie? Przecież ja tylko chciałam was odwiedzić. Słuchajcie, to nie jest łatwy chleb.
Tyle chusteczek poszło, muszę poszukać.
To nie jest łatwa praca. Co czułaś, kiedy dowiedziałaś się, że masz w brzuchu pięcioro dzieci?
Yy, tak naprawdę to było bardzo trudne do uwierzenia, bo no, no człowiek sobie nie, nie umie wyobrazić, jak te dzieci w ogóle się tam mogą mieścić. Ja myślałam, że to w ogóle jest nieprawda na początku, że lekarze po prostu tak mówią, ale no, na pewno jest tylko jedno.
Um, it was shock, najpierw.
Leżałam w szpitalu bardzo długo, na sto jeden dni.
Mhm. A kto tutaj zarządzał?
Mąż.
Babcia, babcie, dziadkowie?
Nie ma, nie ma babci, ani dziadka, ani mąż nie ma swoich rodziców, także e, no jesteśmy zdani sami na siebie.
Mhm.